Siemka, z tej strony ProSouth, to jest kolejny odcinek z e, Śródziemie Cień Mordoru. Tak jak wam mówiłem, dzisiaj sobie zakończymy e, tą misję e, sztyletu. To będzie już wtedy ostatnia nawet. Ej, gdzie był ten typ? Znaczy, gdzie on poszedł? Dobra. Ryzykuję, ale trudno. Bez ryzyka nie ma zabawy. No i udało się. Mamy cel dodatkowy. I zaraz zamordujemy tego wartownika bez alarmowania. Kurde, tu był typ. Dobra, mogę go zabić i też. Brutalnie zamorduj. Pięknie. Aharn. Skryte w mroku ciche ostrze. Mamy runę. Znaczy, wyryte w sumie. No runa, można tak powiedzieć. Mamy pięć na pięć. Tu też pięć na pięć. No, pięć na pięć. Tutaj trzy legendy mie- miecza. Z tego dwie sobie zostawiam na później. Od razu wam to mówię. Dobra, ulepszenia. Nie mamy tu nic. Serio? Przydałoby się skupienie w sumie. Wiecie co? A nie. No. Wydaje mi się, że cień Aharna i płomień Askara będę musiał sobie niedługo wykupić, jak będę chciał robić tą misję z tymi gulami, tą, tą poboczną, z królową guli. I to by się właśnie przydało, że mam ogniste strzały, nie? A, w, a gule właśnie nie lubią ognia. I co, zbierać na to? Bo to by było najbardziej spoko.
Dobra. Zrobimy i tak. Dobra. Ale ja... Właśnie. Chciałem zrobić też misję ponad wszystko. Jak nam dobrze pójdzie, to być może zrobimy se wodza albo język na wodzy. Dobra. Ech. Bieramy się do roboty. Elo, typie. Tu w ogóle Karagor se chodzi. Dobra, wiecie co? O! Ponad wszystko, ze wszystkich stron otaczały go przeważające siły, nie, nie ugiął się, lecz stawiał im czoła, póki nie przełamał woli napastników. No zobaczymy, co to jest. Jestem ciekawy. Odeprze niespodziewany... Ojeju, nie! Dobra, wiecie co? Ja sobie pozwolę ich tak zebrać. Czekajcie. Nie, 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 nie. No kurde! A to jest głupie. Dobra. O to mi chodziło. Dobra. Mamy tam jeszcze grog, jakby coś. Dobra, teraz skupienie. <clears throat> A plus B. No ja w sumie nie używałem jeszcze wyssania w walce. No kurde.
Kurwa, no, już miałem combo, ale ten musiał mnie zaatakować, nie? Klikałem Y. Wiecie co? Ja to zrobię tak. W większości ich zabiło. Wiecie co? Nie! Dobra, wiecie co? Tu ewidentnie chodzi o to, żeby użyć ognia w stosunku do nich. No kurde, przejdź tu! Dobra, wiecie co? Ała, no kurwa mać. Ile ich tu jest? No ee. Nie, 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 nie. Uff. Gincie szmaty. Szybko bierz ten. Co to był? Rementot? Czy jak to tam było? Nie wiem w sumie. Ła! Typie! No i jak ja mam się przed czymś takim bronić? Jakbym miał się bronić przed królową guli. Dobra, wiecie co? Sijcie. Udało się zrobić tą legendę miecza, na szczęście. Naprawdę, tragedia. Byłem bliski śmierci, ale dałem radę. <clears throat> Mogłem użyć ten... Burzy Urfaela. Oczywiście mój pies szczeka. Szczek, szczuk, szczek, szczuk, szczek. No i co by tu jeszcze zrobić? Dobra. Tepnę się do tamtego typka. O, jak blisko jestem już.
Czy to naprawdę można tylko tyle misji zrobić z tymi niewolnikami? Aha, okej. No typie, zabij go. Dobra. Jak w ogóle przeszedł, nie? Never mind. Dobra. Robimy kolejną misję dla niewolników.
From here in the east have been meeting. You know what that means. We'll be joining into one big army.
Mm. To co? Zaczynamy od tego. Spalił się? Spalił, dobra. Dobra, przejdziemy sobie do tego typa. Ej, to jest proste. Bo niewolnicy są obok siebie.
Please! Look, there's been a murder. Thank you, Richard.
Kurde, co ja zrobiłem?
Cut me down.
Dobra.
Pain will kill me.
Ej, to jest proste, naprawdę. Może nie będę się bawił w cel dodatkowy, co? Albo...
What was that noise?
Ja pierdzielę, co ty zrobiłeś?
Don't leave us!
Jesteś głupi. Dobra, ten w ogóle zobaczył, jak kogoś zabijam i się odwrócił.
I know it was foolish to insult that Uruk.
Dobra.
I'd do it again to see you slaughter himself.
Mamy spokój. Nie zrobiłem celu, ale to nie jest takie ważne.
What was that?
Przejdę sobie tędy. Widzicie, jakie sniki akcje? Jezu, ile tu tych niewolników jest, nie?
Dobra. Powiem wam, że tych misji pobocznych już nie liczę. Naprawdę. Teraz tylko wodzy. No i artefakty z Itildinami. To chciałem właśnie. Trzy artefakty i trzy Itildiny. Być może to sobie zrobiłem w następnym odcinku. Albo to. W sumie krótkie. Mógłbym to zrobić jeszcze dzisiaj. Nie, dam sobie spokój dzisiaj już z y, Śródziemiem. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie, czyli do zobaczenia w następnym odcinku z Śród... <clears throat> Sorry. Śródziemie Cień Mordoru.